Mateusz Kaniowski, a razem ze mną gość, który przestraszył się swojego pojedynku i macie tego efekt.
Siemanko, cześć, tak siedzę tutaj w pieluchach, żeby w razie W być gotowy na wszystko.
Czy cieknie po nogawce, bo to moja kanapa, stary, więc...
Nie, już mi przeszło, na razie już mi nie cieknie, ale wolę być przezorny, ubezpieczony, wiesz co chodzi? Le- lepiej dmuchać na zimne.
TAAZY, ja bym tego nie powiedział, ale ja za to przeczytam komentarze i to od was, ponieważ musimy się dowiedzieć, co się wydarzyło, że TAAZY nie walczy w turnieju. Jeden z komentarzy, bo ich jest bardzo dużo, gdzie no ludzie cisną, no to przede wszystkim to, że TAAZY się obsrał.
Tak, dużo ludzi pisze, że się obsrałem. No to nie, nieprawda ogólnie, no bo ogólnie no, cały grudzień nie, nie, nie trenowałem, teraz się jeszcze rozchorowałem. No ale to już taki mem jest, więc mogę, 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 mogę mówić, że się obsrałem, więc w razie W ubiera, ubrałem pieluszkę.
No to jaka jest prawda?
Taka prawda jest, no po prostu, że cały grudzień nie, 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 ten, nie, nie, nie trenowałem, potem od nowego roku chciałem wrócić na, te, na, na treningi, a się rozchorowałem, no i teraz mam może niecałe dwa tygodnie na przygotowania się, a to jednak są typy, wiesz, z K S W, z U F C, więc, więc wolę, wolę się lepiej do nich przygotować. Jest szansa z nimi wygrać oczywiście, jakbym był dobrze przygotowany, cięższy, cięższy rywale, ale jakbym się dobrze przygotował, to jest szansa z nimi wygrać. A Denisa się nie, nie bałem, Denisa mogę w kwietniu, jak będzie chciał, albo kiedy będzie miał ochotę. Bardziej tych, tych zawodników z K S W, z U F C, bo to jednak zawodnicy, zawodnicy byli profesjonalni, ale, ale mógłbym z nimi wyjść, tylko jakbym się chociaż z dwa miesiące się przygotował, to mogę do niej wychodzić.
TAAZY wiedział, że w tym turnieju jest bez szans i nie chce zepsuć rekordu.
Bez szans, nie? Bo ogólnie no, ciężki, cię, cię, ciężsi przeciwnicy, wiesz, mi były mi z K S W, w M M A, Gracjan z pięciem, no pierwszy Polak w U F C, aczkolwiek dużo niżsi ode mnie są, wagowo też niżsi, gdzieś tam no, prawie dziesięć kilogramów, jestem dużo od nich wyższy, więc może jakbym dobrze, dobrze, dobrą miał taktykę i, i jakoś, wiadomo, to jest turniej, wszyscy mogą, jakaś kontuzja, może coś się wydarzyć, nie wiadomo co się wydarzy, a już widelec może bym akurat wygrał, ale aczkolwiek, no na pewno zawodnicy nie byli łatwi, nie? No ale może by mi się udało, jakby jakaś kontuzja, dobrze bym miał dobrą, dobrą taktykę, to dałoby się to wygrać.
TAAZY dostał sraczki, to jest kolejny komentarz. I ja widzę, że ty jak szef, nie wstydzisz się tego, tylko emanujesz ty.
Nie, nie ma, nie ma co się wstydzić, tak już trzeba to wrócić w żart, ale nie, no, ale no, bo wolę sobie ubrać pieluszki, żeby być przygotowanym na, na, czy coś wyskoczy.
Czyli jednym zdaniem, <laughs> weź, tylko żeby ci teraz nic nie wyskoczyło.
Nie, to, no nie, nie, nic nie wyskoczy, spokojnie.
Ale tak całkiem serio, to powiedz mi, jest w tym jakikolwiek cień prawdy, że przestraszyłeś się tego turnieju?
Przestraszyć się nie przestraszyłem, aczkolwiek szanuję tych zawodników, nie? Czy Gracjana, to wiesz, Gracjan to, to polski Tyson, ma p***ęcie, aczkolwiek jak go zobaczyłem na żywo, usiadłem obok niego, to tak trochę się uspokoiłem, w sensie, no trochę mówię, bo ja go widziałem jeszcze kiedyś, jak się bił w K S W, to był taki, wiesz, zabijaka, a tak koło niego usiadłem, to jednak te siedemdziesiąt osiem, siedemdziesiąt osiem kilo, taki niziutki, nawet chudziutki, to może by nie miał takiego p***cia jak kiedyś, to już nie ten sam pewnie Gracjan co kiedyś, na pewno, aczkolwiek no ma gościu p***cie, ale nie, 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 nie obsrałem się ogólnie, mógłbym do nich wyjść, jakby był przygotowany, nie, chcia, nie chciałbym przegrać, Więc nie, teraz bym mógł wyjść po prostu dla pieniędzy, bez prawie żadnego przygotowania się po chorobie, mógłbym wyjść po prostu dla pieniędzy. No ale wolałem, wolałem sobie odpuścić i, i dobrze się przygotować i mogę do nich wyjść jeszcze, jak się przygotuję odpowiednio, to mogę do nich wyjść. A, no aczkolwiek no, nie chciałem, nie chciałem wychodzić po prostu dla pieniędzy i wyjść i zawalczyć i zgarnąć pieniądze i tyle. Chciałbym wygrać. Chciałbym, chciałbym wygrać ten turniej.
Ja nie mogę wciąż z tego, że ty siedzisz w tym pampersie, to jest mocny kąt.
No, ja też nie mogę, <laughs> powiem ci. Jeszcze, jeszcze bez koszulki, bez niczego, no, no też, też nie mogę.
Małe cięcie, zdążyłem właśnie powiedzieć, że nie mogę z tego, że TAAZY siedzi w tym pampersie i aż karta pamięci nam strzeliła.
No, ja też właśnie nie mogę, ale, ale śmiesznie. <laughs>
Dobra, TAAZY, zastępuje cię twój jeden z największych wrogów, Alberto. I to jest taki cios, taki się wydaje. Nie Adrian, tylko chodzi o to, że jeżeli ty wypadasz i wchodzi na twoje miejsce gość, który ci sprzedał liścia i było tak głośno, czy to cię trochę nie boli?
Yy, trochę mnie boli właśnie, że nie byłem w tym treningu jednak, od, bo jeszcze zrobiłem sobie przerwę w tym właśnie grudniu i od stycznia miałem wrócić na te treningi i ta choroba i wtedy nie mogłem trenować, a boli mnie trochę, że już nie, nie, nie wystąpiłem, ale no będzie okazja jeszcze w innym okresie, no ale trochę no kijowo właśnie, że wypadłem aż tak długo z treningów, nie? Za długo, za długą przerwę zrobiłem treningów. Że Alberto jest, no ja, jak sobie Wal będzie w tym turnieju, jak, jak w kwietniu mogę nawet z nim wyjść w sumie. Bo nie wiadomo, czy Denis, czy z Denisem, czy z Alberto mogę właśnie z nimi wyjść i, i, i zmierzyć się w ringu.
Poruszyłeś temat Denisa, a dużo osób twierdzi w tych komentarzach, że Denisa to się właśnie przestraszyłeś.
Właśnie nie, właśnie nie. Bardziej, bardziej Wrzoska, który był były mistrz K S W, M M A, Gracjana, który był pitbullem polskim, albo Halmana, który był, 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 był pierwszym Polakiem w U F C, więc to są zawodowcy i oni już mają jakąś tam taktykę, a Denis to taki po prostu idzie na żywioł po prostu przed siebie, bez taktyki, więc na niego łatwo, łatwo, łatwo byłoby go ograć. Mi się wydaje, że Denisa łatwo ograć. Trochę, trochę pomyśleć w ringu i łatwo go ograć. Z tamtymi byłoby trochę gorzej, aczkolwiek jakbym się dobrze przygotował, to wszystko jest możliwe.
Czy sugerujesz, że Denis nie myśli w ringu?
Sugeruję, że no nie jest to mistrz tak, taktyki, nie? To gościu taki, wiesz, idzie po prostu taki na, na chuligankę do przodu no i jest, jest eksplozywny w tych pierwszych minutach, i, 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 ale idzie na taką chuligankę po prostu do, do przodu i na ten, na, na pałę leci. No ale, ale no, na niego mi się dało, łatwo byłoby go ograć.
Chodzą pogłoski, ja je słyszałem i ty zapewne też, że w pierwszej rundzie turnieju Denis nie miał walczyć z Piotrem Halmanem, tylko właśnie z tobą i jak wypadłeś, to właśnie przeszedł do niego, e, zostało to zmienione, że ma walczyć z Piotrem Halmanem i dlatego ludzie właśnie myślą, że ty nie chciałeś, a Denis tak bardzo chciał się bić z tobą. Czemu on jest taki pewny? I czy to prawda, że mieliście się bić?
Czemu, czemu jest taki, to, to jest prawda, że mieliśmy się bić? A czemu jest taki pewny? Pewnie, bo waży od niego dziesięć kilo mniej, bo raczej z, z, do cięższych to nie startuje, tylko zawsze do lżejszych startuje. Aczkolwiek to mnie, mnie nie rusza. No jak, nie, jak chcę, mogę, mogę z nim w kwietniu wyjść na jednej gali, mogę z nim wyjść Na pewno nie odmówię tej walki. A taki pewny jest, no bo po prostu no może jestem po prostu lżejszy i on zawsze do lżejszych dobrze fisiuje, ale on myśli, że on po prostu zawsze, on zawsze tak działa, taki wiesz, próbuje wystraszyć przeciwnika, że wiesz, myśli, że ja się go wystraszę, ja się go nie boję akurat, ale on działa, oddziałuje na tych free fightach, że udaje takiego groźnego, takiego groźnego udaje i dużo ludzi może się go trochę boi właśnie. Dobry przykład jest tego Ferrari na przykład, tak, mu, tak mocno mi się wydaje, Ferrari się go boi na przykład, nie? Tak zawsze mu dupę liże, to go przeprosił, taki, czuję przed nim yy, strach, bo to ja, ja, ja nie czuję przed nim strachu. I jak jeszcze z nim stanąłem na face to face.
Ty, e, ty, ty szacunek powinieneś czuć, gościu.
No tak, tak, szacuneczek. Wiadomo, o co chodzi. Jeszcze jak stanąłem obok niego face to face, to też nie jest taki jakiś duży, ja też jestem od niego wyższy, dłuższe ręce, dłuższe nogi. I, i moim zdaniem mam lepsze predyspozycje niż on. On taki grubasek tylko. Ubierze tam ścisłą koszulkę k***a, i myśli, napnie bica i myśli, że ktoś się będzie go bał. A to to on nie wygrał walki od trzech lat.
No, to co teraz mówisz, ja przerabiałem z Denisem Załęckim na wywiadzie, który wam polecam, bo puściłem Denisowi głosówki, a właściwie to nagrania, jak cisną po nim Nitrozyniak, jak mówi też o nim nie najlepiej Sylwester Wardęga. Co się wydarzyło, zdaniem Taziego, że nagle wszyscy cisną i to, co mówisz, że ktoś, kto był mniejszy, no zazwyczaj się bał, a tutaj chyba zaczęło się robić tak, że ludzie już nie boją się Denisa Załęckiego.
No bo widzą, że on tylko dużo gada, mało robi i tylko tak pierdzieli, tylko taki straszak jest, a później tak raczej nikomu krzywdy nie zrobi. A jeszcze, no ja, ja, ja pamiętam ten wywiad, tylko powiedział, nie wiem, czy to było z tobą, czy z kim, o tym, o Wardędze, że Wardęga mu zazdrości, to było z tobą?
Wiesz co, to było dwa razy, a później u mnie na wywiadzie powiedział to samo, tylko na tym wywiadzie sprzed dwóch dni.
No, że Wardęga mu zazdrości tej, i tego, że on trenuje, że jest taki ten, no, no tak, na pewno Wardęga mu zazdrości tego, co, nie pamiętam, co on do, do końca mówił, ale jak ja tego słuchałem, to tam to mówię, ja pierdzielę, ale on jest odklejony, jest, nie? Że Wardęga tego hejtuje, bo mu zazdrości pieniędzy, wyglądu i tego, że ma kolegów, coś takiego, nie pamiętam, co on do końca mówił, ale jak to słyszałem, co to powiedział, to mówię, ja pierdzielę, ale gościu jest odklejony nieźle, nie? No on ma swój świat ogólnie, nie? Żyje w swojej bańce i, i ma jakieś tam swoje przemyślenia, które są w ogóle nieadekwatne z rzeczywistością, nie?
To kto jest dla ciebie bardziej w porządku? Szachta, twój były rywal, z którym się wyzywałeś, czy Denis Z?
Nie, na pewno Szachta, Szachtą już wódkę piłem, więc, więc Szachta jest na, na razie, na razie, na razie, na razie jest w porządku gościu, nie? Aczkolwiek, wiesz, tu mam tam coś z nim walczyć i tak dalej, no ale na razie, na razie, na razie, na razie nie, nie pierdzieli tak jak ten Denis, nie udaje takiego aż takiego prawilniaka, nie? Jest taki jest, ale no nie jest taki jak Denis.
Dobra, zanim przejdziemy do pozostałych ludzi w tym turnieju, bo ja też mam swoje przemyślenia a propos tego, z kim ty tam mogłeś walczyć, to ciekawi mnie jeszcze jedna kwestia. Co z tą twoją chorobą, bo tu różne plotki już chodziły, więc możesz to powiedzieć raz, a porządnie.
No i od, od, stycz, od stycznia miałem wrócić do tych treningów.
Tam byłem na tym Prime, tam trochę się nachlałem, wróciłem z tego, tego Prime'u, miał być, miał być ten, miałem wrócić nachlać się na Prime i miałem teraz zaczynać treningi, a wróciłem z Prime'u i, i siedzę, głowa mi napierdziela, katar, człowieku, miałem jakiś kurwa, kaszel taki, że myślałem, że płuca wypluję. Przez dwa tygodnie to ja, nie wiem, biegałem, chodziłem po schodach i miałem zadyszkę. Nie wiem, co to miałem, jakiś taki dziwny kaszel w ogóle, mogłem mieć jakieś badania płuc w ogóle. Też nie poszedłem do lekarza, tylko tak siedziałem, leczyłem to sam w domu. I zamiast to wyleczyć w tydzień, to męczyłem się z tą chorobą chyba z dwa i pół tygodnia. No teraz mi zeszła ta choroba, mógłbym teraz wrócić na treningi, ale moim zdaniem, nie wiem, tam dziesięć dni do turnieju, gdzie były mistrz K S W, jest gościu z U F C, to raczej dziesięć dni to jest zbyt krótko, żeby takim turnieju wystartować, a chciałbym go wygrać, więc mógłbym wyjść, jak mówię, wyjść dla pieniędzy po prostu, ale, ale, ale ja bym chciał się dobrze przygotować i wygrać taki turniej, a mi się wydaje, żeby taki turniej wygrać, to musiałbym się przygotować co najmniej z dwa miesiące, tak stricte pod taki turniej. No to było, teraz miałem zbyt krótki czas. Jeszcze gdyby nie ta choroba, to może od stycznia jakbym zaczął trenować, to, to miesiąc to by mi wystarczyło. No ale no niestety. Grudzień sobie trochę pobalowałem, ale to grudzień to okej, tam wiesz, święta, Sylwester i tak dalej. I chciałem od nowego roku wrócić na pełnej, a tu chorobsko i, i dopiero teraz w sumie będę wracał do treningów i budował formę taką, żeby być dalej niepokonanym.
No dobra, ale dalej czujesz to, że jesteś jeszcze chory, czy już nie?
Nie, już prawie nie, teraz tylko mam delikatny kaszelek i takie ten, na płucach czuję takie, nie wiem co to jest, to mam taki lekki kaszelek na płucach, na, na płucach czuję takie, za, takie nie wiem co to można nazwać, ale po prostu mam coś z płucami.
<coughs> Przepraszam, a jaka to choroba?
Nie, nie wiem jaka to jest choroba, nie byłem lekarza. Był gruźlica, ale nie, no, nie, nie, to jest gruźlica, ale nie wiem. Ale mam po prostu kaszel, po, po, no ale zauważyłem, że teraz dużo ludzi ma kaszel ogólnie takich, że w sklepie byłem teraz, gościu też siedzi, e, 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 kaszle, tam z koleżanką, bo wszyscy, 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 wszyscy mają jakiś kaszelek.
No ja właśnie też, kur...
No kaszelek to tylko jakby, wiesz, to nie jest nic takiego, jakby choroba, ale po prostu ten kaszel przeszkadza w oddychaniu bardziej takim czymś, jak idziesz na trening, to czujesz taką zadyszkę większą, nie? Jakby to nie jest śmiertelna choroba ogólnie, bo to zwykły kaszelek, ale, ale na trening nie pójdziesz z takim kaszelkiem, bo ponieważ zarazisz innych i, i wiesz, ja, na trening to jest jednak yy, sport bliskokontaktowy i jak masz taki kaszelek, pójdziesz i dwa dni cała, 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 cały twój team będzie chory, nie? Wiem jak to jest, tak właśnie, lepiej jak jesteś chory, lepiej nie iść na trening, bo to wszystkich, wszystkich pozarażasz i to tak się skończy.
Zadbałeś o nich.
No tak, wiem jak to jest, jakby, wiem, jak na treningach, jeszcze w Szczecinku gdzieś trenowałem z chłopakami, jak jeden był chory, przyszedł na trening i zaraz cały, cały team chory, nie? Bo no to łatwo, łatwo się zarazić na takim treningu. I to pot i, i, i bliski dystans, kontakt, więc to lepiej, lepiej nie chodzić.
Dobra, czyli tak, temat choroby mamy zaliczony, temat Denisa mamy zaliczony, szachty prawie też do końca. Musimy przejść do tego, czy widziałeś, co się stało między Denisem Labrygą, twoim kolejnym rywalem, znaczy kolejnym z iluś tam już rywali, i Oskarem Wierzejskim.
Widziałem, widziałem, no Oskar ładne uniki zrobił. Labryga tak w niego wjechał, ale nie wiem, mi się wydawało, że u... nie chciał go trafić tym ciosem prawym, ale mówi, że normalnie chciał go trafić tym prawym.
Z perspektywy patrzenia Sprzed kamery, no wyglądało, jakby chciał. Czemu mówisz, że nie chciał?
Mi się wydaje, że jakby tam trochę zatrzymał, nie? Że nie chciał mu zrobić krzywdy, ale nie wiem.
Może katana go zatrzymała.
Może, może i katana, nie?
Albo ochroniarz.
No ale, no tak, ale no ten, ale, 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 ale ładnie w niego wjechał. Ale na szczęście nie, nie trafił go.
Czy nie zmienia to faktu, że Oskar zrobił to bardzo ładnie i zyskał mega medialnie, co?
No. No ładnie wyszedł z tego, ładny, ładny unik. Widać, że to jest jednak tam jakiś, ma trochę kilka walk, walk bokserskich, nie? Widać, że to jednak, jednak miał, no no, widać, że bokserski sznyt.
dziewięć zero to jego rekord właśnie w pięściarstwie. Jak widzisz szansę Szachty z Oskarem? No bo Szachta głównie bazuje na tym, że wjeżdża tymi cepami, a na takiego pięściarza to raczej woda na młyn.
No, wydaje mi się, że go wypunktuje go i, i ciężko będzie dojść, dojść Bartkowi do, do, do niego niestety, nie? Że go wypunktuję i, i, ale biją się w K jeden. Biją się w K jeden, więc może, nie wiem, nie wiem jaką kopię, nie wiem jak się zachowuje w parterze, czy tam go kopię, bo to bokser jest. A z boksu ogólnie ciężko przejść na inną dyscyplinę. Z K jeden na przykład M M A to łatwiej przejść, a tak z boksu to jednak nieraz, bo zapomina się o tych low kickach, nie? Wiesz, ciągle myślisz, że wszystko ręce, ręce, więc zobaczymy jak, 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 jego, jak, jak się przyswoi, przyswoi do tego K jeden, nie? Z tego boksu przeskoczy na K jeden, ciekawe. No ale mi się wydaje, że go będzie trzymał dystans i go wypunktuje.
Dobra, teraz moja chwila szczerości. Uważam, że taki TAAZY w turnieju może owszem zawalczyć z zawodnikami, ale walka z takim Marcinem Wrzoskiem, Piotrem Halmanem czy Gracjanem Szadzińskim w moim odczuciu dla amatora jest niesprawiedliwa, bo jak taki Denis Załęcki czy Denis Labryga mają swoje gabaryty, to coś mogą zrobić, ale tak jak ty ważysz mniej więcej tyle, co ci zawodnicy i nie masz takiego zaplecza jak na przykład mistrzostwo K S W czy walki w U F C, no to nie oszukujmy się, wiedza z M M A podstawowa wystarczy, żeby ocenić, że miałbyś tam totalnie przekichane.
Tak, no miałbym cięż, ciężko, aczkolwiek no tylko to mnie ratuje, że mam, jestem dużo wyższy od nich, mam duży dys, dys, dystans, więc jakoś jakbym trzymał dystans, jakoś nie wchodził z nimi w wojnę, to może coś tam bym ugrał. Aczkolwiek no nie, były, nie byliby to łatwi rywale, nie? No jednak to są, ja no w walk zawodowych miałem jedną w M M A, a tu mistrz K S W, gościu w U F C, więc oni mają masę doświadczenia, to jest, no jednak to jest bardzo, bardzo duża różnica. No że muszę, może potrenował się na zawodowej grupce z, z parę miesięcy jeszcze, to może, może szybko się uczę, więc zobaczymy. Pójdę na zawodową grupę, zobaczymy, jak się szybko będę przyswajał wiedzę. No bo jednak, no to jeszcze oni mają też swoje lata i już nie mają takiego ambicji, mi się wydaje, z takiej, sport, takiej ambicji sportowej i takiej chęci zwycięstwa, jakiej jeszcze ja mam. A aczkolwiek jeszcze, jeszcze nie chodziłem na zawodową grupę, zbyt krótko jeszcze.
Tyburski chce z tobą walki, żeby pomścić brata, Marcin Wrzosek chce z tobą walki, żeby...
Z nim się mogę zmierzyć właśnie o Paskula na Prime jest, nie? W boksie z Wrzoskiem.
Też będzie fajna walka. Więc to fajnie.
Ale tylko w boksie?
Tak tylko w boksie. No raczej bym w Pas Króla chcę walczyć. On coś mówi, że Pas Króla, ale bijemy się w K jeden albo w małych, małych rękawicach. No nie wiem, się daje Pas Króla, no, no to w boksie jednak najlepiej duże rękawice, bo to Pas Króla, to jednak boks to boks, nie?
Ty po prostu widzisz swoją jedyną szansę tam.
No na pewno na, naj, naj, najwięcej też, to ja też w dużych rękawicach walczyłem w amatorskim, to miałem z dwadzieścia trzydzieści walk amatorskich w dużych rękawicach. No i no na pewno widzę swoją szansę w, na pewno w dużych rękawicach, właśnie w boksie najbardziej z Wrzoskiem. Bo no, to ja mogę jednak decydować, to ja mam Pas Króla, to ja jestem niby król, królem fightów, no niby jestem, <laughs> tak mnie nazwali, więc ja mogę jednak, jednak teraz dyktować warunki, więc no.
No właśnie, to jest coś, o co cię muszę zapytać. Jak dostałeś pytanie podczas waszego programu, gdzie was było ośmiu, jak się zareklamujesz, żeby widzowie cię wybrali? <laughs> Ty na totalnej olewce powiedziałeś, i tak mnie wybiorą, <laughs> nie będę ich zachęcał, bo i tak jestem tu tam największy, czy coś takiego.
Nie największy, może nie największy, ale najbardziej lubiany, no wiesz, jak siedziałem tam ludzi, ogólnie freak fighterzy nie mają dobrej opinii, raczej mają dużo hejtu,
Ale takich rzeczy się nie mówi, tak jak ty to powiedziałeś.
no tak, możliwe, no ludzie mówią, że jestem bardzo skromnym chłopakiem, no, nie, no jestem skromny, ale nieraz trzeba trochę, wiesz. Ten, no wiedziałem, że tak będę wybrany na, na tym, tym turnieju, raczej jakbym, no nie wiedziałem, że będę pierwszy, ale wiedziałem, że na pewno mnie wybiorą, na przykład, no mam największy tam, większy fanbase niż Oskar, czy tam Tantule trochę nikt nie lubi ogólnie, dlatego nie został, nie został wybrany. No i ale co, nie myliłem się, wybrali mnie jako pierwszego.
Ale po tym, co powiedziałeś, pomyślałem sobie, a może ci zrobią na złość? I nie, byłeś pierwszy.
No tak, tak, to ludzi napisało tak, że ten, coś tam, już jak teraz wypadłem z turnieju, o, dobrze, że wypadł, o to chodziło, dobrze, że nie walczy, coś tam. No bo jednak ludzi to wkurza takie coś właśnie takie. Moim zdaniem to nie jest jakieś tam, takie, że wiesz, taki pewny siebie jestem. No ludzi wkurza pewność siebie, zbyt mocna.
A ten hejt właśnie w komentarzach, jak wypadłeś z turnieju, cię denerwował?
Wiedziałem, czym, na co się pisze, nie? Wiedziałem, że tak będzie, że będę powiedzą, że się obsrałem, że o, się wystraszyłem i tak dalej. Ale ja już nawet tak wchodziłem do turnieju, nawet też jak byłem na tym turnieju, na tym cage'u też mówiłem na wywiadzie tam kilku, że nie, mój, mój wypad jest pod znakiem zapytania, bo nie czuję się w formie, jest choroba, nie czuję się w formie, więc było to pod znakiem zapytania od samego początku, więc to nie jest jakby nic dziwnego, bo to mówiłem, że to jest pod znakiem zapytania. Jakby zależy, jak się będę czuł. Jakbym się czuł dobrze, to bym wystartował, jak nie, nie czuję dobrze, nawet pieniądze mnie nie przykupiły, więc wolałem sobie odpocząć i w kwietniu, czy tam na innej gali wyjaśnić tych zawodników.
Tak, pieniążki cię nie przekupiły?
No, dziwo mnie nie przykupiło, dziwo mnie, aż mnie to trochę boli, że pieniądze mnie przykupiły, bo serio proponowali mi bardzo dużo pieniędzy, aczkolwiek sam się dziwię, że takich pieniędzy odmówiłem sobie, że nie, nie spodziewałem się, że kiedyś takie pieniądze odmówię. Gdzie kiedyś to wiem, że to jest dla wielkiego Kowalskiego to jest no du, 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 dużo, dużo zapierdzielania, nie? Takie pieniądze odmówiłem, że aż, aż mi, aż mi trochę tak dziwnie.
Krótkie pytanie, szybka odpowiedź.
Szybka.
No.
Zobaczymy, kto według niego wygra turniej. Wrzosek kontra Tyburski.
Wrzosek.
No i o to chodzi. To była szybka odpowiedź, tylko poczekaj, muszę teraz zrobić taką pauzę, że niby myślę, znaczy niby gadam, a myślę, kto walczy w następnej walce. <laughs> Ktoś z was pamięta? Czekaj. E, ma, już wiem, chyba. Malicha, tylko z kim on walczył?
Alberto.
Dobra, Alberto Malicha.
Alberto.
Dobra, jedziemy dalej. Alan Kwieciński kontra Gracjan.
Gracjan. Nie, to łatwo to.
Halman kontra Denis.
Yy, Halman.
Powiem tak. W tym momencie zgadzam się w stu procentach.
No właśnie, też mi się wydaje, bo nie, nie obstawić w ogóle jakiś takiego, bo to, to jest takie, mi się wydaje, łatwe, łatwe do przewidzenia.
Jedyne, co mnie tutaj zastanawia, to Denis, bo nie wiem, w jakiej formie psychicznej i fizycznej jest Piotrek
Piotrek? Jaki Piotrek? A, Halman.
Halman.
Tak, właśnie, tak, to jest największe, tak, to jest największe zapytanie, bo Halman nie wiadomo, co on pokaże.
Jeżeli będzie miał...
Jeden pierwszy był Polak w U F C, ale nikt nie wie, w jakiej on teraz formie jest. To jest największe zaskoczenie, jest, nie?
Ja uważam, że jeżeli miałby chociaż dwadzieścia procent tego, co pokazywał te dziesięć lat temu, to robi to, bo to był poziom taki, że nawet w te piętnaście sekund obalić i udusić daje radę.
No, no, ale to jest dla mnie największe, dla mnie największe znak zapytania właśnie, co on pokaże w tym ringu, nie? Ale mam nadzieję, że Denisowi.
Ale równie dobrze może być tak, że Denis, wiesz, jest teraz w formie, bo to nawet widać po nim, że faktycznie teraz trenuje mocno, jak wjedzie.
On, wiesz... No tak, on już, wiesz, on tam miał walczyć w tym turnieju dla... Miał walczyć w turnieju no, dla wagi ciężkiej coś, nie? To już tam, tam w tym turnieju miał walczyć, tam się przygotowywał i teraz ten turniej w ogóle, więc może jest w treningu, może na serio chce wygrać. No i to jest jednak sto dziesięć kilo, to tam wyszło, bo Halman waży osiemdziesiąt siedem, więc to już jest, no piętnaście kilo różnicy, to jest bardzo dużo, nie? Bardzo dużo.
No i Michał Pasternak w walce z Denisem też miał problemy, bo tam była ta runda jedna dla Denisa, z tego co pamiętam, druga, druga była dla Wampira. Idziemy dalej. Z tego co powiedziałeś, to wygra Wrzosek oraz Alberto. Krótka odpowiedź.
Wrzosek, a, Wrzosek z Alberto, no to Wrzosek.
Ale tam będzie mocna różnica też gabarytów, to będzie ci fajnie się oglądało.
Wzrostowo, no, wzrostowo. Wzrostowo będzie miał ten, ale no jakoś musi Wrzosek jakoś wejść w ten parter, nie? Ten parter tylko piętnaście sekund niby, nie? A no nie wiem, ale to, to tak, Wrzosek, nie, no Wrzosek.
Gracjan Halman.
Yy, Gracjan Halman? Halman. Gracjan strasznie malutki mi się wydawał, nie? Taki jak go zacząłem na żywo, to mówię, kurczę, no to jest osiemdziesiąt kilo jednak, siedemdziesiąt osiem kilo to jest...
Ale Gracjan ma to fajnie, że jak on trafia, to jest trz.
No jest, jest, ma, ma pierdzielnięcie gościu.
O dziwo, Natan Marcoń dostał taką lampę, ale wstał po dwóch sekundach.
Wstał? No tak, tak to było tak, no, że wstał i ten, i no, no widzisz, no to może już nie, nie ten sam Gracjan co kiedyś, nie?
No w sensie, pamiętasz początek walki?
No ale, ale miał kiedyś pierdzielnięcie na pewno. Dlaczego?
No i finał Halman Wrzosek.
No i no właśnie, to jest największe zapytanie teraz, nie wiem, powiem ci. Podobne gabaryty.
Na pewno Wrzosek jest w ciągłym treningu od lat, a Piotrek od dawna nie jest.
Kurczę, nie wiem teraz, to, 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 to jest trudne. Halman czy Wrzosek, nie mam pojęcia. Mogę powiedzieć Wrzosek, a może, nie, nie, że Joseph ciągle jest teraz w treningu, to wiesz, Kasjo walczył przed chwilą, właśnie był w treningu teraz też. Nie wiem, powiem, że Wrzosek, nie, bo nie wiem, czego się Holmanie spodziewać, nie, ale ciężkie, ciężkie to jest do typowania akurat.
No i twój były ziomal, no dobra, były rywal, <laughs> zadbany, miły, płacący podatki, uczciwy, umyty.
To chyba... Labry... O Labryga, o Labrygasie mówisz?
O Józefie!
Józefie, aha, myślałem, że o Labrygasie, bo na...
Jak umyty.
Bo, <laughs> bo Nathan Martin tam dał jakiś post o Labrygasie, że taki to jest... Gdzie czytałeś to, tam było coś tam, że no...
Nie, nie, ja oczywiście cytuję to, jak Denis ładnie mówił o Józefie, czyli Józef Bratan kontra Ferrari.
Yy, Joseph raczej. Jednak ten zasięg rąk ma dużo, dużo wyższy. Widziałem teraz w ogóle ta, ta tarczę Józefa, nawet fajne takie ten, długie, proste zadawał.
No ja pamiętam, jak on ciebie tak trafił, co mówiłeś, że...
No, no nikt mnie tak nie, nie zamroczył, nie? Dostałem od A J'a, światło mi nie zgasło, a A J, Joseph mi zapierdzielił, to miałem tak, że trzy sekund, dwie sekundy miałem, trzy, dwie sekundy miałem, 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 miałem czarno przed oczami.
Czyli co, to będzie wyrównany pojedynek, czy uważasz, że Józef na spokojnie do jednej bramki?
Aczkolwiek A J bardziej nacierał niż Joseph. Joseph ciągle chciał dystans i taki nie szedł do przodu. Yy, nie, no Ferrari może zaskoczyć, wiesz, Ferrari to ma te wiatraki, jakoś trafi, kurczę, fartow, fartownie i może coś tam się wydarzyć, ale mi się wydaje, że Joseph to raczej jakoś wygra, nie? Ciężko będzie Ferrari, ja mówię, trakami się przebić przez jego proste. Jednak, jednak wzrostowo mi się wydaje, bardzo, bardzo, bardzo duża, dużo wyższy jest od niego niż od Ferrariego Joseph.
No dobrze, TAAZY, to powiedz mi co teraz, jak już ściągniesz pampersa i odnajdziesz charakter. <laughs>
Charakter? A, ja zawsze jestem charakterny.
Nie, no, żartuję oczywiście, cytując klasyki. I będziesz mógł walczyć, to myślisz, że kiedy i gdzie i z kim?
Yy, wiesz, to zależy od federacji, czy mnie wezmą, czy nie. No i ja mogę być w kwietniu, w kwietniu mogę walczyć na następnej, następnej gali, czy Prime'u, czy Fame'u, nie wiem, kiedy się odbędzie Prime'u dokładnie.
A w marcu nie? Jeżeli byłaby gala w marcu?
Jak będzie w marcu, może w marcu, teraz jest luty, no miesiąc, no to już będę, mogę, mo, mo, może i w marcu, ale masz być w marcu jakaś gala? No jak będzie taka propozycja, zobaczymy, jaka będzie propozycja, aczkolwiek no teraz już wracam, do, teraz już choroba schodzi, teraz wracam już do treningów. Ważne, żeby być, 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 tak być po prostu w gazie ciągle, nie można tak robić długie przerwy, będę ciągle w gazie, będzie jakaś walka, to biorę. Zobaczymy na jakiej, na jakiej gali i z kim. No, parę osób jest na, na celowniku, ale zobaczymy, kogo mi dadzą.
A te streamy dla widzów będziesz robił?
Postaram się robić streamy na widzów, ale muszę coś powymyślać i ten, co, co dla nich porobić właśnie. Ale postaram się coś porobić. Teraz będę miał więcej czasu, teraz na pewno.
Okej, czy gdybyś był na...
To wszystko fajnie, muszę to wszystko fajnie połączyć, nie? To jednak treningi, streamy, bo musiałem tylko trenować albo tylko streamować. A to jednak, będąc na moim miejscu, to muszę i streamować, i, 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 i walczyć, i to, i to, wszystko trzeba robić, jednak nie można sobie tylko iść tak jedno, jednolinijnie, bo to jednak jesteśmy w internecie, więc muszę działać w internecie i walczyć, trzeba robić wszystko.
Trzeba znaleźć na to motywację, bo trochę przez te pieniądze i przez te, no nie no, ukrywajmy, ludzie mówią, że mnie odjebał, ale przez trochę pieniądze trochę usiadłem na laurach, nie oszukujmy się. Trochę usiadłem na laurach, trochę, trochę rozleniwiłem, zawsze byłem bardzo leniwym człowiekiem. W ogóle tak, że taki sukces osiągnąłem, jaki osiągnąłem, to tak jestem w szoku, bo jestem tak leniwą osobą, która nie wykorzystuje swojego potencjału nawet w pięćdziesięciu procentach, bo i treningowo, i streamersko mógłbym robić dwa razy lepiej, a jestem leniwą kurwą, bo też na treningi jakbym trenował dobrze, to serio, ja bym mógł bardzo dobrze się bić i być, no, kiedyś jakbym trenował, to bym się w K K S W, jakby mi się chciało, bym nie chlał i bym trenował, bym konsekwentny w tym, co robię i było po, po pierwsze być systematyczny. W streamingu nie jestem systematyczny, bo robię, jestem w piku streamingu, potem nie robię nic, potem znowu streamuję. Tak samo z treningami, robię treningi, potem teraz przerwa za długa, a to trzeba być systematyczny i w streamingu, i w treningach, żeby nie wypadać z formy i ciągle działać. Teraz osiągnąłem jakiś tam sukces, zamiast na tym sukcesie lecieć do przodu, to ja już na laurach trochę usiadłem. Za bardzo na laurach usiadłem. Na pewno muszę się zmotywować i działać tak jak na początku.
Ty stary, rzadko ktoś się tak samobiczuje na wywiadzie.
No ja strasznie, strasznie, bo jestem strasznie niezadowolony z tego, strasznie zadowolony. Osiągnąłem dużo, dużo ludzi mi powie, ale wiem, że mógłbym dużo, dużo więcej zrobić i nie jestem zadowolony z tego, jak teraz to tak robię. Mógłbym więcej działać. Za, ma, za mało, za mało. Na pewno.
No ale dzisiaj występ w Pampersie, stary, przekraczasz jakieś granice, jest git.
No tak, to na pewno. To, to, na pewno to, to jest, to jest, no trochę jak mi to powiedział, ubrać pampers, tam mój menadżer mi proponował to ogólnie. Ja mówię, p***cie chyba, że ubiorę pampers na wywiad, nie? A potem sobie myślę, ach, przecież te free fighty, internet, trzeba się trochę tu powygłupiać. I też nie można być takim poważnym, bo to jednak jestem freak fighter, trzeba być tu, ja taki też jestem zabawny, staram się być zabawny w tych freak fightach, nie, nie być takim gościem, co tylko wyzywa i jaki wyciąga jakieś, kurcze, tych ludzi, jakieś koperkowe afery, bo te koper, koperkowe afery mnie najbardziej wkurzają w tych freak fightach, że kłócą się chuj o co, każdą, głów, głów, każdą głupotę się kłócą, wyciągają ten, a ja bardziej lubię jakiś taki być żartobliwy, jakoś humorystycznie do tego wszystkiego podchodzić.
No i git. I chyba na tym będziemy kończyć, co?
No chyba tak, no, jak nie masz więcej pytań dla mnie, nie wiem, czy też możesz mi zadać jakieś pytania.
Chcesz, żebym jakiś zadał?
Nie wiem, no już chyba się tak kończy karta, nie, nie, to twój, twój wywiad, więc ja nie wiem, jak możesz zadać mi pytania.
Przegadaliśmy całą kartę, przegadaliśmy wszystkie konflikty, twoje zdrowie i tak dalej.
No to chyba wszystko, nie? Chyba wszystko, wiesz. No mi się wydaje, że wszystko. Nie wiem, co by widzowie, myślę, co widzowie by chcieli, bym wytłumaczył im. Ale nie przychodzi mi nic do głowy. Więc chyba, chyba wszystko.
Czy... <laughs> Dobra, nie. <laughs> Chciałem... Czy będziesz później na OnlyFansie sprzedawał te pampersy? Już zostawmy tego OnlyFansa.
OnlyFansa czy nie? Raczej do OnlyFansa nie pójdę. Ja też nie mam planu, planu OnlyFansa, nie, nie, nie jestem Denisem.
Ale fotogra...
Ale może jakbym wynajął, wyna, wynajął szachtę, to może. Nie no, świry. Świry, świry.
Dobrze, to kończymy. TAAZY, dziękuję bardzo za wywiad.
Dzięki. Dzięki.